Yeah! Płynę na łajbie, dawno rozwinąłem żagle. Złowię Moby Dicka, dzisiaj jestem Rexem Huntem. A ta wredna suka często wymyka się kantem. Codziennie jej szukam i na pewno ją znajdę. Miałem branie za mało lata na wyciągnięcie ręki, ale byłem jeszcze za cienki i połamałem moje wędki.
Marcin już podniecony. Słuchajcie, na Kłodzionku jesteśmy dzisiaj. Jest godzina 7. Przyjechaliśmy dopiero i... Co, dzisiaj nową miejscówkę patrzymy. Dzisiaj nasze drzewko jest wolne, jak widać. Wędkarzy dużo. Nie wiem, czy szybciej przyjechali, czy są na nocki. No, ale my idziemy w róg stawu, jeziora. Nowa miejscówka do testowania. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, jesteśmy już na stanowisku numer 17. Ostatnie z tego brzegu. Mamy obok siebie, no, parę ekip. Miałem mały problem, jak to ustawić wszystko, bo ja będę rzucał tam, a Marcin będzie standardowo pod brzeg, pod te gałęzie ważył. Powiedz o zanęcie coś.
Zanęta to ogólnie bazowana oczywiście z internetu. Ogólnie to jest 2 litry konopi, 600 ml takich ziaren, tam łubin, kukurydza, jakieś pszenice. Do tego po dwa pudełka pinek i zwykłych.
Wiesz co? Weź to pokaż. Bo wygląda zajebiście ogólnie.
Towar sztos, na razie leciutko podnęcone.
O, patrzcie.
Widać lekko, lekko przemoczone z tej strony, ale to tam niech spływa. No, towar jest petarda. No ale wiadomo, zobaczymy, jak to dzisiaj ryby mogą być chimeryczne.
Zapomniałem foremki, jak zwykle. Czy jak zwykle, nie no, w sumie pierwszy raz zapomniałem. I zrobiłem jakąś foremką do innych podajników. Całkiem śmiesznie to wygląda. Pelet standardowo Marcina Mix. Zajebisty. To jest skretting i co?
Głównie skretting i trochę featherbaita ciemnego.
No. I zobaczymy, jak to się będzie tam działać dzisiaj. Oby dobrze, to jeszcze ścisnę trochę. Ja tam będę rzucał prosto po prostu, dystansowo w miarę, jak najbardziej się da. I zobaczymy, jakie będą efekty.
Ja pierdolę.
Niestety nie mogę dalej rzucić zbytnio. Na pierwszym zestawie dałem Waftersa Krakena od Osmo. Oczywiście nie biorąc foremki, jeszcze nie wziąłem rozpieraka do gumek. Jestem zajebisty. O, tak to wygląda. Może jeszcze troszkę tutaj dam. Ręką ubiję. O. No. I tak coś wrzucamy do wody.
Popatrzmy, jak Marcin rzuca. Jakie miejsce konkretnie. O, tak jak mówiłem. Pod gałęziami na płytkę. Może zwycięży. Albo mówiłem, tylko zapomniałem. A na drugim zestawie mamy słodką kukurydzę Waftersa. No więc jest krakan i słodka kukurydza. Dwa różne smaki, różne aromaty. I zobaczymy, co tu pierwszy odpali. 5 minut po zarzucie Marcin już ma rybę. Jest to jesiotr albinos, jak widać. Ładny, ładny. Bardzo ładny.
Kurwa, weźmy go?
O.
Jak płynie, nie chcę fotyru.
No, ładny.
Będzie na nagraniu.
Bajka.
O, tak.
Nie, to nie będzie leszcz.
Tak.
Raczej nie leszcz. Chyba że duży leszcz.
No to tak, to lubię. Mówię, piątka z przodu, chodź.
Nie wiem, co to jest.
Co to jest? Leszcz.
Leszcz.
To jest większy.
Nie wiem, ale myślałem, że coś większego to będzie.
A, na początku, nie? No taki potrafię.
Ale jest leszczyk.
A później...
On śmieszne dźwięki wydaje ogólnie.
To nie jest wajszcze.
Nie wiem. Ale branie ładne, ty. Zaskoczyłem się pozytywnie, ale nie, to będzie leszcz chyba taki sam. No.
Ty, dawaj. Dawaj podbierać.
Coś dużego?
Zobaczę.
Leszczyk?
Tak, wściekły.
Wściekły leszczyk. Wściekły leszczyk spod drzewa.
No.
No, takie delikatne też może być. Dużej ryby branie.
No.
Dobra. Co?
Słyszę?
No jest.
Tak. No, tylko
Ale co, to pewnie wiesz.
no, to nie jest.
No. Ten taki sympatyczny jak na leszcza.
Oj, branie.
Taki leszczyk. Wypuszczamy go od razu.
Zbieramy.
Leć.
Za 10 lat może będzie czasu, nie?
Akurat wagę testowaliśmy akurat.
To nie jest chyba leszcz.
I branie jest. Co tam masz?
Nie, nie.
Wściekły leszcz?
Wściekły leszcz.
Wściekły leszcz, panie. Wściekły leszcz.
Tylko leszcze tu pływają.
Same leszcze. O. Chociaż to nie walczy jak leszcz.
No.
Widzisz?
No to nie może być leszcz, kurwa.
Oj, to nie może być leszcz.
A, kurwa.
Nie, to nie może być leszcz.
No to nie jest, kurwa, jak widzę, jak ci wędkę wygina.
<laughs> Jak to będzie leszcz, to nie wiem.
Kurwa łopata.
Rekord świata.
No. Mówię. Nie.
Nie, do mnie płynie skurczysyn. No.
Chyba nie masz na lewo.
Nie, on mi tu wpłynął.
A. No. No moje fuck, gdzie on jest?
No. Ja pierdolę. O kurwa.
Ja pierdolę.
Dawaj go.
Czekaj, wędkę ci położę, za tobą jest? To płynie. Moja dupa.
Gleba.
Weź ten rozluźnij.
O ja pierdzielę.
Dobra.
Dobra, wypuszczamy go.
No nieźle, nie? Ja się wyjebałem, wędki.
Masakra.
Ale żywe to są. To nie jest leszcz.
Jest?
To nie jest, jest ryba, nie jest leszcz.
Jest? Ale piękne branie było. Naprawdę.
Jak karp albo jesio.
Bardzo ładne branie było.
Się wyjebałem prawie.
Ej. <laughs> Co to?
To kurwa jest karaś.
<laughs> Karaś.
Ja pierdolę.
Ale duży, o kurwa. Ale ogromny karaś. Jaki karaś.
Ja pierdolę.
No, ładna rybka.
Pięknie. I na toksika, nie?
Dobra, trzeba ustawić.
I ten toksik oddaje.
Ustawiamy kilogramy. Okej. 200. Pokazuję.
Z...
Z tym, no. No to blisko.
Piękna ryba. Jaki kurwa karp.
Graty. Nie no, ciągle. Ciągle bierze. Będzie leszcz.
No.
Jakieś strasznie waleczne te leszcze są.
No, dzisiaj naprawdę.
W ogóle na tym łowisku. No i na twojego aliena, nie?
No, nie spodziewał. To była taka przynęta Nie uwierzyłem.
Leszczyk. Marcin sobie żre i mówi, jak on je, to ryby też mogą jeść. No i co? I kuźwa branie. I to jakaś fajna ryba. Może karaś kolejny, co? Półmetrowy. Mały. Mały jesiotr. Cyk, cyk, cyk. <laughs> Słuchajcie, zapomniałem nagrać, jak wypuszczamy jesiotra. Ale zrobiłem nowy zestaw. I teraz bardziej dystansowo się staram rzucać, dlatego rzucałem w gałęzie niestety. Dziwne, że jeszcze ani jednego karpia nie mamy, co?
Bardzo dziwne.
Albo lina. Nadzieja umiera ostatnia.
Pamiętaj.
No, a to nie wygląda na leszcza. Chyba. Luźno jest.
Jest to?
Coś siedzi. Ale to chyba leszcz. No, na pewno.
Ale.
Na toksika Osmo. Książkowo za dolną wargę wpięty. Ale uspokój się. Uspokój się, bo ci walnę.
Rzucę lewą, killera zajebie.
Uspokój się.
Może na to wleci.
O, leci. Czy leszczyk?
Nie, nie leszczyk.
Tak?
Nie, nie leszczyk.
No, proszę Państwa, kolejna rybka będzie.
Nie, nie, nie.
I co mamy? Co to jest? Lin!
Ja zawsze te liny złowię.
Ale ładny.
Tak bym się nie spodziewał. Takiego nic.
Bardzo ładny. Piękny linek.
Ja pierdolę.
No i patrz, jaki grzeczny i spokojny.
No. Tak, nie trzeba.
A patrz, jaki słodziak z niego jest w ogóle z tą buźką swoją.
No.
Podbił gościu obok na bajerkę, bo nie mogą nic złowić. Dostał kilka rad, jakie przynęty używać. No i co, ja sobie zwijałem zestaw na lewej wędce, bo się długo nic nie działo. A czy było jedno branie, potem poszedłem po pizzę, bo sobie zamówiliśmy. I co, zwijałem sobie i gdzieś tutaj, no 10 metrów przede mną, szczupak mi zaatakował i rozwalił koszyk w pół, nie? Więc musiałem zmienić koszyczek. Mam teraz chyba 50 gram. I co, załadowałem znowu smużaka, popka ananas. I zobaczymy, czy to jakieś efekty znowu. Zaraz szósta, ale jeszcze nie ustępują. Mało co się dzieje.
U?
No, oprócz tego, że mi szczupak, kurde, podajnik rozpieprzył, to nic ciekawego się nie działo.